W Ołdrzychowicach Kłodzkich dzieci z gminy Kłodzko wspólnie szukały Świętego Mikołaja i Rudolfa. Świąteczna zabawa odbyła się na placu przy Ośrodku Kultury, Sportu i Rekreacji Gminy Kłodzko.
Rozpoczęliśmy oczywiście od marszu z Rudolfem w poszukiwaniu świętego Mikołaja, bo jak wiecie, to nie tak łatwo, żeby Mikołaj przychodził na każde nasze zaproszenie. Więc już dzieciaki od godziny 13 rozpoczęły marsz w poszukiwaniu świętego Mikołaja.
Staramy się wracać do normalności. Wczoraj otwarcie wioski świątecznej w Starym Wielisławiu. Też był Mikołaj, przyleciał na saniach, wylądował na dachu. Pomagali mu schodzić, więc wręczał też paczki dla dzieci. Tutaj drugi w Ołdrzychowicach, druga taka impreza w przeciągu 2 dni. Cieszę się, że są ludzie, którzy się organizują i tak jak powiedziałem na początku, chcą wracać do normalności i jak widać zainteresowanie jest duże, więc w tym kierunku będziemy szli. Za tydzień zapraszam na świąteczną wioskę do Jaszkowej Dolnej. Też pewnie mnóstwo atrakcji będzie.
Przygotowano wiele warsztatów artystycznych, zdobienia bombek, pierników, animacji dla dzieci, tańców i występów artystycznych. Zapewniono też słodki poczęstunek i dania na ciepło.